Nowa agentka, nerfy, buffy, pokażę wam wszystkie zmiany, które wchodzą w Valoranta w nowym akcie. Oczywiście pamiętajcie o łapie w górę, o subie, jeśli jesteście nowi, a już wam pokazuję, jak działa nowa agentka Waylay. Waylay to jest nowa duelistka prosto z Tajlandii i jeżeli chodzi o jej umiejętności, to pierwsza umiejętność to jest nasycenie. Nasycenie działa w następujący sposób, że rzucamy sobie takiego nade'a, tylko że ten nade działa inaczej, całkowicie inaczej niż każdy inny nade w grze, ponieważ kiedy rzucicie nade'a, to robi się taki bąbelek, a kiedy macie taki bąbelek na sobie, to jesteście spowolnieni, dosłownie spowalniają wam się wszystkie ruchy, tak jakby się czas spowolnił, więc no, wydaje się to być całkiem mocne.
Wciskam hamulce. Powoli, bez pośpiechu. Powoli, bez pośpiechu. Spowalnia mnie.
Jeżeli chodzi o drugą umiejętność, druga umiejętność to jest prędkość świadka. Prędkość światła to są po prostu dasze, daszujemy się do przodu, możemy się na przykład dwa razy dasznąć, tutaj nie ma żadnego z tym problemu. No taki, nie wiem, no dash po prostu, no nawet powiedziałbym, że lepszy dash jet. Jeżeli chodzi o trzecią umiejętność, to jeżeli graliście w Overwatcha, to będziecie wiedzieć, o co chodzi, ponieważ ta umiejętność wygląda totalnie jak Tracer z Overwatcha, ponieważ sobie po prostu stawiamy, w tym momencie mamy taki punkt, no i sobie biegniemy, biegniemy, możemy używać umiejętności w międzyczasie, daszujemy się wszystko, strzelamy się, prawda?
Nie tęsknijcie za mocno.
No i możemy ponownie kliknąć i po prostu się cofamy do miejsca, w którym użyliśmy naszą umiejętność.
To nara!
Całkiem ciekawe, a jeżeli chodzi o ulta, no to puszczamy taką obszarówkę, która nam daje boosta, że szybciej chodzimy, szybciej się poruszamy oraz wszyscy wrogowie w naszym ulcie mają spowolnione ruchy, więc tak wyglądają umiejętności nowej agentki Waylay.
Zostawcie ich! Wbijam tam! Mój ult jest gotowy.
Oczywiście wejdzie wraz z nowym aktem, jednakże to nie jest koniec zmian, ponieważ mamy również nową kolekcję skinów, to jest kosa, wachlarz, taki piękny, są oczywiście różne warianty kolorystyczne, to jest Vandal, którego już mogliście przed chwilą zobaczyć. Dalej mamy również w tej kolekcji Ghosta, tutaj widzicie biały wariant kolorystyczny, mamy również Stingera, widzicie czerwony wariant kolorystyczny oraz mamy, nie, przepraszam, Guardiana z takim wariantem kolorystycznym, chyba najbrzydszy ze wszystkich, ale tak się prezentuje nowa kolekcja. W Battle Passie niestety jeszcze możliwe, że w późniejszej części materiału wam pokażę Battle Passa, jeżeli go wprowadzą nam do gierki, bo na razie niestety nie widzimy, ale za to wiemy, jaki będzie flex w szpan w nowym Battle Passie. Jest to taki pluszaczek i jestem w stanie kupić Battle Passa tylko dla niego. Jestem chory, ale tak, no nie, świetny jest po prostu. Jednak to nie koniec, ponieważ jeszcze nam trochę pobufowali i ponerfili postacie, nawet bardziej bym powiedział, że raczej nam ponerfili niż pobufowali. Chociaż zacznijmy od postaci raczej zbufowanej. Lecimy z ISO, słuchajcie, tak, ISO ma naprawdę potężne zmiany, ponieważ ma tylko jedno Q, jednego undercuta, ale od teraz undercut wyłącza umiejętności.
Niszczę ich.
No po prostu wyłącza umiejętności, tak jak Hejo. Ciekawa zmiana, nie będę ukrywać. Ścianę od teraz możecie puszczać, oczywiście, oj, złą umiejętność użyłem, ścianę możecie puszczać z lewego przyciska myszy, ale również możecie z prawego przyciska myszy, wtedy ściana leci wolniej i daje tam jakieś tam większe możliwości, jeżeli chodzi o ISO.
Wskażcie mi cel. Zatrzymuję ich ogień. Stawiam osłonę.
Jednakże to nie koniec zmian, ponieważ również została znerfiona Deadlock, tak.
Nerfili Deadlock, to nie jest żart, to nie jest prima aprilis, nerfili Deadlock, naprawdę. Więc słuchajcie, teraz jak możecie zobaczyć, Gravnet jest zamieniony umiejętnościami ze ścianą. Gravnet, którego macie darmowego co rundę, leci dużo, dużo wolniej, jak możecie zobaczyć, a ściana kosztuje 400 kredytów, bo czemu by nie, jest delikatnie większa, aczkolwiek trwa po prostu krócej.
Nie uciekniecie. Blokuję ruch.
Zostało znerfione jeszcze Clove, teraz wam pokażę. Mamy Clove, od teraz jeżeli się healujecie na Clove, to nie dostajecie od razu speeda do biegania, tylko dopiero po chwili.
Orzeźwienie.
Oraz znerfili smoki, już wam pokażę. Jeżeli chodzi o smoki, to smoki zostały znerfione od teraz, żeby rzucić kolejnego smoka na Clove, żeby wam się zregenerował, musicie poczekać aż 40 sekund.
Za naszą własną broń? Bez podglądania!
Na Ascencie również mamy zmianę, ponieważ Ascent wraca do puli map, jednak B na Ascencie zostało znerfione. O teraz już koniec sowy z Odynem, który sobie skanuje B-maina, już nie ma czegoś takiego. Dali po prostu jebitną ścianę z metalu, nie da się tego w ogóle skanować, pokażę wam to nawet, więc to jest w sumie jedyna zmiana na Ascencie, ale jak widzicie, jest ta ściana, już nie jest skanowalna. O to Astra insta lokuje, halo!
A czemu to źle?
Co to ma być? <laughs> Nie no, żartuję sobie.
Ja Rejnę lecę.
Dobra, czemu postać wygląda jak Lil Mastiff? <laughs> Ej nie, tutaj, słuchajcie, tutaj musicie, wiecie, mi się dać popisać, nie?
Jedziemy A maina. No tak, no dlatego mówię ci, jedziesz przez W.
Dobra, dobra, jadę z nimi, dobra, spoko. Ej, bo ja na monitorze obok widzę, gdzie idą w ogóle, mogę podglądać.
Ja też.
Ej, bo oni B idą, na mida idą.
No, idą na mida, idziemy na mida. Dobra, idziemy na mida, chodź na mida.
<laughs> Dobra, nie patrzę, nie patrzę, nie, dobra, nie patrzę, nie patrzę. Dobra, dobra, lecimy.
Robię tu coś.
Został jeden wróg. Spike leży na środku.
Uaa! Spike nam idzie. Ale się wróciłem pięknie, ty.
Powoli, bez...
A! Dobra. Mamy to. Ty, taki fajny finisher nawet. Fajny finisher, ty. Dobra, chodź, chodź, Roza, Roza, chodź, chodź, raszujemy. Ale fajny proszaczek też mam. No fajny nade, wiesz? Fajny nade, nie? Nice, <laughs> dobrze. Dobra robota.
Ja idę na B, ja idę na B.
A ja mam daszę, ja zapomniałem, że ja daszę mam, ty.
No, daszuj, używaj tego. Dawaj na mida wlatuj, tutaj.
Siwa. Na mida?
Było za blisko, ludzie.
No, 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 daszami.
Weźcie się w garść.
Się daszuj.
Za sekundkę wciskam hamulce.
Nie wyszło mi. <laughs> Dobra, czyli to wolno się, to się wolniej aktywuje niż myślałem, przepraszam.
Prawie wyszło.
Nie tęsknijcie za mocno.
Ale śmieszne.
Ograniczam ich.
Chyba zbyt bardzo przypajacowałem. Dobra, chciałem zrobić coś giga mądrego, niestety wyszło jak zawsze. Dobra. Pełen chill, no.
Wycofam się stąd. Na razie.
Ale zrobiłem adios, nie? Po prostu adios i tyle. Wow! Raszują B! Co za gnoje!
Dawaj lowkicka w plecy.
Mousy mi w Ty kurde! Mousy mi...
Został jeden wróg.
Nice.
No bo zabiłaś! Plecy! Mousy pobiłem ogólnie, ale... Nie zgłaszajcie mnie proszę nigdzie, dobra? I zaraszuję to ktoś.
Leci, leci.
Zaraz wracam.
To co za gnój! Nie no, nie pokazuję najlepszego skilla, ja wiem, ale to klasik, klasik. To chodzi o to, żeby po prostu umiejętności pokazać. To jest poradnik, jak nie grać Waylay. Mam nadzieję, że wam się podoba ten poradnik. Moim zdaniem jest super i...
Ja nie wiem, gdzie jeszcze mieszkają.
Nie, 10 na 10.
Okej.
10 na 10 poradnik, imo. Jak nie grać Waylay. Bo ja za bardzo próbuję te umiejętności, że... Nie no, szczerze, te dasze, jak już tak in-game patrzę, nie są aż tak... Strasznie wolno się leci. Strasznie wolno. Tak jak in-game to czuję, to strasznie wolno.
Wciskam hamulce.
Został jeden gracz.
Przynajmniej gramy dalej, to było zrobione wszystko po to, żeby... Ej, robimy dogrywkę po prostu z tego, co nie? Ale nie, trzeba zmienić składy, bo ja widzę monitor Mousy i chcę tam zaglądać. No, tylko raz zerknąłem. Dobra, Mousy gra B jak coś.
Ja cały czas na Hosiego patrzę.
Aha, nieźle, nieźle, nie?
Nie.
Reyna rampa.
No nie da się popisać, no. Nie da się popisać. Flash nie se i... Sposób pieprzony.
No idziesz, kurde.
Oho, wow.
Został jeden gracz. Został jeden wróg.
Wow. Nice, dobra, więc to był poradnik, jak nie grać nową postacią Waylay. Mam nadzieję, że wam się podobał. <laughs>